Ku twej chwale, gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, 2 lata, to powiedziałbym, gdzie ta keja, przy niej ten jacht, gdzie ta koja wymarzona w snach, gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat, gdzie ta brama na szeroki świat. A wszyscy razem. Gdzie ta keja, przy niej ten jacht, gdzie ta koja wymarzona w snach. W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest, gdzie to jest, tylko gdzie to jest,
No gdzie to jest?
Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż, stare dżinsy wystrzępione impregnuje kurz. W kompasie igła zardzewiała, lecz kierunek znam. Biorę wór na plecy i przed siebie gnam. Gdzie ta keja, przy niej ten jacht. Sami trochę. Gdzie ta
koja wymarzona w snach?
Dobrze idzie.
Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat?
Razem teraz.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht?
Gdzie ta koja
wymarzona w snach?
W każdej chwili płynę w
taki rejs, tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Przeszły lata zapyziałe, rzęsą zarósł staw, a na przystani czółno stało.
Kolorowy paw, zaokrągliły się marzenia. Wyjałowiał step,
lecz dalej marzy sobie o załodze ten samiuteńki łeb.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht?
Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat?
I kończymy wszyscy.
Gdzie ta keja, przy niej ten jacht?
Gdzie ta
Koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki tylko gdzie to jest?
rejs,
No gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest? Tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Bardzo pięknie dziękuję.